Czego się spodziewać w roku dwa tysiące dwudziestym? Możesz popatrzeć na ten film z takiej duchowej perspektywy, możesz popatrzeć na ten film z takiej psychologicznej perspektywy. Ten film jest i dla ludzi, którzy interesują się rozwojem duchowym i duchowością, i dla ludzi, którzy interesują się rozwojem osobistym, psychologią i nauką. Bo z jednej strony przekażę, co przeczuwam, co podpowiada mi intuicja na rok dwa tysiące dwudziesty. Tak jak czasami przeczuwasz, jak wchodzisz w pomieszczenie, przeczuwasz, że tutaj będą się działy niefajne rzeczy, albo wchodzisz w pomieszczenie i przeczuwasz, bo mamy przeczucie. Wchodzisz w pomieszczenie czasami i przeczuwasz po prostu, intuicja ci podpowiada, że tutaj będą się działy na przykład pozytywne rzeczy. Na tej samej zasadzie przekażę, co ja przeczuwam, jak myślę o roku dwa tysiące dwudziestym. Z drugiej strony przekażę, co widzę i czego się spodziewam od ludzi w roku dwa tysiące dwudziestym na bazie psychologii. Na bazie tego, jak się zachowują ludzie, na bazie tego, co się działo w roku dwa tysiące dziewiętnastym, na bazie tego, jakie decyzje podejmują ludzie, jakie decyzje podejmowali ludzie. Bo możesz wyciągnąć wnioski, jak zaobserwujesz pewną osobę i przeanalizujesz tą osobę tak psychologicznie, to możesz wywnioskować, gdzie ta osoba będzie szła, co będzie robiła, jakie decyzje podejmie, gdzie idzie, nie? Na tej samej zasadzie, na bazie tego, jak świat wygląda, co robią ludzie, przekażę, czego oczekuję od ludzi w roku dwa tysiące dwudziestym. Jakie będą takie tendencje ogólne u ludzi w dwa tysiące dwudziestym. Więc pierwsza rzecz, którą przeczuwam i którą widzę na rok dwa tysiące dwudziesty, to są nowe początki. I jak mówię nowe początki, to nie mówię przyjdą jakieś nowości i będą jakieś zmiany w roku dwa tysiące dwudziestym. Mówię o całkiem innym sposobie życia. Mówię o zakończeniu wieloletniego cyklu dla wielu ludzi i rozpoczęciu całkiem nowego cyklu i sposobu życia. Dam przykład, żebyś to zrozumiał, jak wygląda cykl. Powiedzmy, że jest mama. Mama ma dziecko. I to dziecko szykuje się do szkoły. I to dziecko jest w wieku, które powinno już wiązać samo sobie sznurowadła. I matka mu pokazywała, albo ojciec. Tylko że to dziecko nie nauczyło się. I ta mama spieszy się rano, żeby wyjść z dzieckiem do szkoły. I mówi mu, zawiąż sobie sznurowadła. I dziecko nie umie i mówi, zawiąż mi, nie umie, zawiąż mi. I mama mówi, nie, zawiąż sobie sam, ja mam rzeczy do zrobienia, muszę przyszykować coś. I dziecko płacze. I mówi, nie umiem, nie mogę, jestem bezsilny, nie mogę. I płacze. I mama albo nie ma czasu na marudzenie i na próby dziecka i na płacz dziecka, albo nie może się patrzeć na dziecko, jak płacze. I podejmuje decyzję zawiązać mu. Zawiążę mu szybko, żeby nie marudził, albo zawiążę mu szybko, bo nie mogę patrzeć, jak płacze, jest taki bezsilny. Zawiążę mu tym razem.
I idą do szkoły. W szkole to dziecko później będzie miało różne sytuacje, gdzie trzeba zmienić buty, idą na W F, zmieniają coś i musi sobie zawiązać sznurowadła w szkole. I na przykład dzieci inne czekają na niego, żeby zawiązał sznurowadła i to dziecko nie umie. I pewne dzieci śmieją się z niego. Inne dzieci odchodzą, mówią, dobra, nie będziemy czekali na ciebie. I to dziecko myśli sobie, a nie umiem, nie umiem i próbuje sobie coś tam zawiązać, za-, zawiązuje, ale jest źle. Rozwiązuje mu się, idzie, potknie się, spadnie, ktoś będzie się śmiał z niego albo nie zawiąże i będzie płakał, inne dzieci będą się śmiały i nauczycielka przyjdzie i powie, dlaczego nie umiesz zawiązać, ja ci zawiążę. Dziecko wraca ze szkoły i jest smutne. Dzieci mówiły mi takie i takie rzeczy i płacze. Dzieci nie chcą się ze mną bawić. I matka chce uratować to dziecko od smutku i mówi, nie, ty jesteś okej. To rodzice tych dzieci nie wychowują dobrze tych dzieci. Dzwoni. Albo są jakieś spięcia z, in-, z rodzicami innych dzieci i mówi, twoje dziecko mówiło negatywne rzeczy mojemu dziecku. Nie powinno tak być. I rozszerza się sprawa. I to nie chodzą, nie chodzi o sznurowadła, chodzi o decyzję mamy, która jest taka, że chce uratować dziecko od naturalnej reakcji, od pewnych emocji, które muszą się odegrać. Chce uratować, nie chce, żeby to dziecko czuło się źle, nie? I to, że nie chce, żeby dziecko się czuło źle, to podejmuje takie decyzje. Ja zrobię to za ciebie, zrobię to za ciebie, zrobię to za ciebie. I dziecko później nie umie i to przynosi więcej problemów. I to jest cykl, gdzie mama będzie przechodziła przez konsekwencje tego, jak, jakie decyzje podejmuje. I problemy z rodzicami, z innymi dziećmi, to ci, te, te dzieci powiedziały złe rzeczy mojemu dziecku, to spinamy się i dogryzamy sobie i dziecko nie umie czegoś, ale mama uratuje to dziecko od tych negatywnych emocji i zrobi coś za niego. I to dziecko nie uczy się i później musi nadrobić w różnych sytuacjach i znowu się łamie, bo nie umie czegoś. To przynosi więcej problemów i później mama myśli sobie korepetycje, psycholog, to, tamto. I to jest cały cykl. To jest cykl, gdzie ta mama z tym dzieckiem wchodzą w pewien cykl, gdzie odkrywają różne rzeczy. I są pewne spięcia i różne negatywności, różne problemy. I kończy się ten cykl w momencie, gdzie mama, ta mama zaczyna rozumieć, gdzie jest źródło problemu. I zaczyna powoli odpuszczać wszystkie te ucieczki, wszystkie te rozwiązywania na powierzchownym poziomie problemu i zaczyna myśleć powoli, jakie jest źródło i jak powinnam postąpić i co powinnam robić.
I zaczyna, pod koniec cyklu, zaczyna być coraz bardziej i bardziej ewidentne, co powinieneś zrobić. Ta mama już zaczyna oczywisty, w taki oczywisty sposób wiedzieć, że nie, nie podejmę tej decyzji, bo to nie ma sensu, to prowadzi tam, tam, tam i tam. I obojętnie co robię, prowadzi w problemy i problemy i problemy i problemy. I odegrała ogromny cykl. To może trwać lata, aż w pewnym momencie zaczyna widzieć, że to prowadzi nigdzie, to prowadzi nigdzie, to prowadzi nigdzie. I zaczyna postępować inaczej. Zaczyna może pozwalać temu dziecku odegrać pewne emocje. Może tworzy przestrzeń, żeby dziecko nauczyło się pewne rzeczy i przeszło przez tą trudność, przez ten ból i zamiast ratować go od tego bólu, to po prostu być przy nim, żeby przeszło przez to wszystko. Zaczyna po prostu postępować inaczej. I to zmienia dosłownie jak łańcuch sposób życia i konsekwencje tego działania są całkiem inne. Dam kolejny przykład. Pewna osoba, pewna dziewczyna powiedzmy, widzi pewnego mężczyznę i ten mężczyzna jest w cierpieniu, w uzależnieniach, w problemach i rezonuje z tym facetem i ma ochotę być z nim i zakochuje się w nim. Wchodzi z nim w pewien cykl. Ta kobieta bardzo, bardzo emocjonalnie pobudza się, jak widzi, że mężczyzna cierpi i jest w złym stanie. I ma ochotę go uratować. <laughs> Znowu ten sam wzór, nie? Ma ochotę go uratować. I ten mężczyzna daje, daje, nie? Daje jej przestrzeń, żeby próbowała go ratować. I nawzajem wchodzą w pewien cykl, gdzie ta dziewczyna próbuje i próbuje i próbuje i próbuje i próbuje i próbuje. I nic nie działa. Może czasami zadziała. Ale jeżeli ta osoba, ten facet nie podejmuje decyzji się zmienić, to ta dziewczyna może próbować przez lata. I ten facet cały czas ma te same problemy. Trochę wyjdzie z tego, znowu wejdzie w te problemy, w te uzależnienia, w, te, w tą toksyczność. Wyciąga go trochę, znowu on wchodzi. I próbuje ze wszystkich stron ta dziewczyna. I ta dziewczyna dosłownie, będąc tym facetem, przeżywa cały czas ten ból. Widzi go, że jest w cierpieniu i ona strasznie nie chce tego cierpienia i dlatego jest z nim, bo nie chce tego cierpienia, nie chce widzieć tego cierpienia. Chce uratować go od tego cierpienia, chce naprawić to cierpienie. I to cierpienie cały czas jest. I ona przeżywa to, przeżywa to, przeżywa to, przeżywa to, przeżywa to, przeżywa to ze wszystkich możliwych stron. Próbuje dużo różnych rzeczy i nic nie działa. I obojętnie jak podejdzie, to dociera do niej raz wniosek, że chyba to nie zadziała, chyba to nie zadziała, chyba to nie zadziała, chyba to nie zadziała. I zaczyna rozumieć, że powinna postępować całkiem inaczej. I przez to, że przeżyła tyle bólu z nim, to ten hak, który przywiązywał ją do tego emocjonalnie przy-, przywiązywał tą dziewczynę z takim bólem, zaczyna puszczać, bo przeżyła tyle bólu i oswoiła się już, nie pobudza ją tak bardzo to uzależnienie, zaczyna chcieć coś fajnego w końcu, już ma dość tego cierpienia i dość naprawiania tego cierpienia, że puszcza ten hak emocjonalny i ta dziewczyna zaczyna postępować inaczej. Kończy się ten cykl w tym związku i zaczyna ta kobieta już nie rezonować powoli z mężczyznami z problemami, bo przeżyła, zrozumiała cały ten wzór, jak to wszystko działa. I zaczyna podejmować całkiem inne decyzje i podchodzić całkiem inaczej do życia, co przynosi całkiem inne efekty. Tak wygląda koniec cyklu i rozpoczęcie nowego cyklu. I zauważyłem, że to się dzieje teraz. Ludzie kończą swoje wieloletnie cykle, gdzie już dostali tyle razy ze wszystkich stron informacje, że to nie działa, to nie działa. I wiele razy dociera do ciebie ta informacja, że chyba wiem jednak, jak postąpić. Dociera znowu, chyba wiem, jak postąpić. Dociera znowu, chyba wiem, jak postąpić. Dociera znowu! I przez cały rok dwa tysiące dziewiętnasty bardzo dużo ludzi właśnie szykowało się na ten moment, gdzie będzie zakończenie cyklu i rozpoczęcie nowego. Bo dużo ludzi w roku dwa tysiące dziewiętnastym zaczęło się starać, żeby było lepiej. Zaczęło wierzyć w siebie i wkładać rzeczywiście fizyczną i emocjonalną energię w to, żeby było lepiej. I ludzie w roku dwa tysiące dziewiętnastym starali się jak mogli, próbowali cokolwiek, próbowali, wkładali energię, bo mieli tą intencję, że wiesz co, chcę, żeby było fajnie. Chcę, żeby było fajnie, już mam dość tego cierpienia i chcę, żeby było fajnie. I tkwili w tym cierpieniu, ale robili różne rzeczy, jakieś kroki, żeby było lepiej. Zrobili pewne kroki, żeby było lepiej i postarali się i włożyli tą energię. I teraz są efekty ich starań. Teraz, skoro już włożyli całą tą intencję, żeby było lepiej, teraz przychodzi moment, gdzie powoli będzie zakończenie cyklu i rozpoczęcie całkiem nowego cyklu. Bo tą energię, którą włożyli, przyniosła efekt. Bo jak wkładasz energię i masz pewną intencję i chcesz coś, nawet ludzie, którzy nie wiedzieli, czego chcą dokładnie, po prostu wiedzieli, jak chcą się czuć, to wkładali w to energię i próbowali robić różne rzeczy. Chociażby medytować więcej i starać się medytować codziennie i robić różne rzeczy, ćwiczyć, dbać o siebie, zainteresować się swoją karierą. Wkładali tą energię. I efekty powoli przychodzą. Przychodzą i zaczynają ludzie się teraz zmieniać. Przez to, że włożyli tyle energii, to zmieniło to ich. I teraz powoli stają się inną osobą. I to przynosi nas do punktu numer dwa tego filmu.
Punkt numer dwa. Rzecz, którą przeczuwam i widzę na rok dwa tysiące dwudziesty, to jest to, że wszechświat, z takiej duchowej perspektywy, wszechświat powiedzmy, chwyta cię za ramiona i pcha w bok. Popycha cię w bok. I ty mówisz, nie, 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 nie. Chwyta cię wszechświat i mówi ci, odsuń się. Ty mówisz, nie, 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 chcę zostać tu. Odsuń się. Przesuwa cię wszechświat, odsuwa cię i mówi ci, zainwestowałeś, włożyłeś energię, zrobiłeś różne rzeczy. Teraz musisz na chwilę odpuścić. Odpuść. Wejdę i załatwię sprawę. Wejdę i załatwię sprawę. I to jest ten moment, gdzie dużo ludzi doświadczy synchroniczności, gdzie wszechświat będzie wchodził i będzie na przykład wymuszał rozpadek związku. Wymuszał zmianę w tobie. Może wejść wszechświat i zmusić i zaaranżować taką sytuację, że to, czego się trzymasz, te uzależnienia, te różne rzeczy, które robisz źle, wyrywa ci je z rąk i sprawia ci w pewnym sensie ból, bo wyrywa ci to, do czego jesteś przyzwyczajony. To jest motyw, który zaobserwowałem w tym roku i teraz na początku roku. Wszechświat będzie wchodził, nazwij to Bóg, Wszechświat, Wyższy Ja, jak chcesz. I zauważysz te synchroniczności, że wszystko będzie ci pokazywało, odpuść tą rzecz, zostaw tą rzecz ze wszystkich stron i zacznie być to takie krystalicznie czyste. Będzie to takie krystalicznie czyste, że ewidentnie aranżuje ci wszechświat sytuację, gdzie musisz pewną rzecz odpuścić, zostawić za sobą, zmienić się, pozwolić sobie zmienić. Z psychologicznego punktu widzenia popatrz na to tak. Jeżeli nie myślisz, że to wszechświat, to popatrz na to tak. Włożyłeś pewną energię przez ostatni rok, przez ostatnie lata może, żeby się zmienić, żeby było inaczej, żeby, żeby zapuściłeś pewne korzenie, żeby było lepiej. I robiłeś różne rzeczy, nie? I wkładałeś tą energię i zadziałałeś trochę, coś tam zrobiłeś, nie? To cię zmienia. Powoli to cię zmienia i chciałeś tą zmianę. Tylko że teraz przychodzi moment, gdzie żebyś się zmienił, to rzeczywiście musisz zostawić stare rzeczy. Tak jakby musisz stać się inną osobą. I bardzo mocno tego nie chcesz. I się trzymasz tej swojej starej osoby, tych starych zwyczajów, tych rzeczy, które miałeś, tych rzeczy, do których jesteś przyzwyczajony. Trzymasz się tego, nie? I znajdujesz się w takim trudnym momencie psychologicznym, gdzie jest taki dysonans, gdzie włożyłeś dużo energii, żeby się zmienić, żeby było inaczej. I jak przychodzą te efekty i powoli stajesz się inną osobą, żeby mieć te efekty, musisz się stać inną osobą, nie?
Przychodzi ten moment, a ty jednocześnie jesteś przyczepiony jeszcze do starego ja, do tego, kim byłeś i do tego, jakie zwyczaje miałeś. I to jest trudne, bo z jednej strony chciałeś tej zmiany, bo zainwestowałeś, włożyłeś tyle energii, żeby się zmieniło, a teraz jak już się zmienia, to boli cię bardzo zostawienie tego starego ja. Psychologicznie dosłownie się zmieniłeś, bo włożyłeś pracę, zrobiłeś pewne rzeczy, nie? Jak medytujesz codziennie, to co cię zmieni? Jak zacząłeś działać w pewien sposób, to to zmienia twoje przekonania, twoje zachowania, twoje podejście ogólnie. I taki łańcuch zmian prowadzi do punktu, gdzie już stajesz się inną osobą, ale nie chcesz się stać tą inną osobą. Więc to jest trudny moment. Trudny moment odpuszczenia. I to jest trzeci punkt tego filmu. Czyli w roku dwa tysiące dwudziestym będzie duży nacisk na odpuszczanie. Włożyłeś tą pracę, zrobiłeś te rzeczy, zadziałałeś i musisz w pewnym momencie puścić trochę, puścić, rzeczywiście puścić. I to będzie przerażające. Odpuszczanie nie jest łatwe. W tym roku będzie potrzeba na odpuszczanie trochę. Nie cały czas. Będziesz się starał, będziesz robił różne rzeczy, ale ewidentnie zobaczysz, że musisz trochę odpuścić, bo wszechświat dosłownie cię zmusza do tego, żebyś odpuścił. Nawet cię chwyta i mówi ci, odsuń się, ja wejdę, ja wchodzę, ja widzisz, że ja robię pewne rzeczy. Pozwól, żeby to się podziało. I ty mówisz, nie, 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 nie. Pozwól, żeby to się podziało. Jest potrzeba, żebyś odsunął się rzeczywiście i żebyś pozwolił, żeby wszechświat zrobił wszystkie te rzeczy, które mogą boleć. Może cię to boleć. Zmiana boli, nie? Więc, żeby odpuścić, to bardzo dobrze jest stworzyć sobie idealne środowisko. Jak mówię środowisko, to mówię stworzyć sobie rutynę. To może być pomocne w roku dwa tysiące dwudziestym. Stworzyć sobie pewne rutyny, które pomagają ci mieć trochę więcej przestrzeni, trochę więcej bezpieczeństwa. Nie mówię zamykaj się w klatce i czuj się bezpiecznie. Chodzi mi o to, że na przykład jak chodzisz regularnie spać, to masz pewną rutynę, gdzie w pewnych godzinach zawsze jesteś dostępny, zawsze możesz zrobić pewne rzeczy, zawsze masz energię, nie? Stwórz sobie rutynę, w której będziesz się czuł bezpiecznie, gdzie będziesz wiedział, że od tej do tej pory będziesz miał dobrą energię. Zjedz lepiej, żebyś miał dobrą energię. Stwórz sobie idealne środowisko, żebyś się czuł trochę bezpieczniej, nie? Bo jak budzisz się raz o tej porze, raz o tej porze, to nie ma, nie ma poczucia bezpieczeństwa, nie ma takiej stałości, bazy, nie? Bardzo ważne jest w tym roku stworzyć sobie taką fajną bazę, gdzie będziesz miał trochę więcej przestrzeni na odpuszczanie, trochę więcej czasu dla samego siebie może. I na początku to może być takie staranie się zamiast odpuszczania, nie? W sensie będziesz musiał wstać o tej porze i będziesz wstawał codziennie o tej porze, ale jak stworzysz to, i to jest taki dobry zwyczaj, że wstajesz o pewnej porze i idziesz spać o pewnej porze, Odsuwasz pewne rzeczy od swojego życia, usuwasz pewne rzeczy ze swojego życia, żeby mieć trochę więcej przestrzeni na wolność. Jeżeli będziesz to robił codziennie, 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 to wejdzie ci to w nawyk i będzie takie, taka bezpieczna przestrzeń, gdzie będziesz mógł trochę stresu więcej znieść może. To, to jest trudne, nie myślisz sobie, kurczę, no zrobię to, żeby jeszcze więcej stresu. Tak, przejdziesz przez pewien stres, będą pewne zmiany, odpuścisz trochę, wejdzie wszechświat, stworzysz sobie przestrzeń, żeby podziały się te rzeczy, które mają się podziać. Ta magia, która może wyglądać brzydko. I zacznie się nowy cykl. To cię zmieni. To, to jest takie odpuszczanie, to wyrywanie tych rzeczy, których, które ci już nie służą, które wiesz, że powinny odejść. To rozstanie się, ten związek, który już nie idzie, to twoje starania się, żeby coś naprawić i zrobić. Wszechświat ewidentnie odsuwa cię i mówi ci nie. Od, odejdź na chwilę. I będziesz musiał co jakiś czas odchodzić na chwilę i stworzyć tą przestrzeń, nie? Dlatego mówię, śpij regularnie, jedz dobrze, stwórz sobie takie idealne środowisko, żebyś się czuł bezpiecznie. Żebyś się czuł bezpieczniej i swobodniej, żebyś na przykład miał zapas czasu. Żebyś się nie spinał czasem. O, nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu. Jak wypracujesz sobie pewne rutyny, to będzie przestrzeń i będziesz się czuł swobodnie w tym wszystkim. I będzie czas też, żeby się odegrało wszystko to, co ma się odegrać. Będziesz miał zapasowy czas, żeby przeżyć to wydarzenie, tą rzecz, która się stała, bo wszechświat wszedł i powiedział ci, ta rzecz odchodzi teraz, teraz musisz iść tam i załatwić tą rzecz, bo nie masz wyboru. I jak masz trochę więcej przestrzeni, trochę więcej energii, czujesz się bezpieczniej, to zrobisz te rzeczy, które musisz zrobić, które wiesz, że musisz zrobić, bo jest krystalicznie czyste dla ciebie, że okej, ta decyzja jest ewidentna, muszę zrobić tą rzecz, nie? Więc praktycznie, kończąc ten film, pierwsza rzecz, koniec cyklu wieloletniego. Druga rzecz, wszechświat wchodzi, odsuwa cię na bok i mówi ci, ja zrobię rzeczy za ciebie. Zrobię rzeczy za ciebie, tak jakby odsuń się. I możesz to zauważyć na przykład związek, nie? Więcej kłótni, więcej kłótni, więcej kłótni, więcej kłótni, więcej toksyczności. Toksyczność narasta. Nie pasujesz z pewną osobą. To, że nie pasujesz z pewną osobą, nie pasujecie do siebie, to jest takie już, że aż boli. Już tak ewidentnie wiesz, że nie pasujecie, ale starasz się nadal, nie? To wszechświat wchodzi i wywołuje taką kłótnię, żebyście się rozstali na przykład. To jest przykład. Z pracą też tak może być, że praca staje się tak, tak boli pewna praca, którą robisz, która ci nie pasuje, tak boli, że już wiesz, że nie możesz tego robić. I wszechświat wchodzi i załatwia ci taką sytuację, że, żebyś, żebyś stracił tą pracę.
I tutaj wchodzi ostatnia rzecz, której nie wspomniałem. Zaufanie. Jeżeli wiesz, że włożyłeś dużo dobrej energii i nadal będziesz wkładał, nie będziesz cały czas odpuszczał w roku dwa tysiące dwudziestym, nie? Po prostu będzie nacisk na odpuszczanie, ale nie cały czas. Poczujesz to, będziesz wiedział, kiedy powinieneś odpuścić. I to będą sytuacje, gdzie to nie będzie wygodne odpuszczanie. Wtedy przypomnij sobie te słowa. Wtedy powinieneś odpuścić. Zaufanie, że włożyłeś dobre intencje, włożyłeś swoją pracę i zaufanie, że stworzyłeś taki łańcuch wydarzeń, który prowadzi w taką zmianę na pozytywne, na lepsze, na dobre. Zapuściłeś korzenie pozytywne i zaufaj, że to, co będzie się działo, będzie pozytywne. I odpuszczanie wymaga zaufania, nie? Musisz zaufać, że okej, to, co się dzieje, musi się podziać, nie? Więc kończę na tym. Jeszcze raz. Koniec cyklu. Wiesz, że to koniec cyklu. Już wiesz bardzo dużo, wiesz o tym. Wiesz bardzo dużo rzeczy. Już uświadomiłeś sobie tak dużo rzeczy. Pewną rzecz przeżyłeś z tylu perspektyw, już z tylu kątów widziałeś pewną rzecz i sposób życia, że już wiesz, jakie zmiany są potrzebne. Wchodzi wszechświat, wymusza te zmiany, odpuszczasz, ufasz i tworzysz sobie rutyny, które tworzą bezpieczeństwo, które wytwarzają takie bezpieczeństwo, takie poczucie bezpieczeństwa i stabilności, na czym będziesz mógł oprzeć nowego siebie i narodziny nowego siebie. Brzmi to wszystko tak dramatycznie. To nie jest tak, że rok dwa tysiące dwudziesty jak wejdzie, to te rzeczy się staną od razu. To są tendencje, które zaobserwowałem. To nie dotyczy każdego człowieka. To są tendencje, które ogólnie zaobserwowałem, zwłaszcza u ludzi, którzy idą tą drogą rozwoju. I to nie musi być równo dwa tysiące dwudziesty, to może być w połowie roku dwa tysiące dwudziestego, nie? Zależy, kto gdzieś się znajduje. Tyle. Mam nadzieję, że film jest pomocny. Jeżeli tak, zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.